Witajcie, wjeżdżamy z trzecim odcinkiem Behind the Baseline. Na początku chciałem powiedzieć o tym, dlaczego Andy Murray nie powinien być uznawany jako jednego z czterech zawodników, którzy należą zdaniem wielu ekspertów do wielkiej czwórki światowego tenisa. Wielka czwórka oczywiście dotyczy Rogera Federera, Novaka Djokovica oraz Rafy Nadala i wspomnianego przeze mnie Szkota. Dla mnie Andy Murray kojarzy się tylko i wyłącznie z porażką w kluczowych spotkaniach, szczególnie w starciu z wyżej rozstawionymi rywalami. <clears throat> Zdaniem Andy'ego Roddicka, Szkot urodzony w Dunblane to najbardziej inteligentny zawodnik, który potrafi dostosowywać się do sytuacji na korcie, który potrafi wspaniale modyfikować swoją grę, dostosowując ją do swoich potrzeb wobec rywala po drugiej stronie siatki. <clears throat> Niestety realia są zgoła odmienne. Andy notuje wspaniały bilans spotkań wielkoszlemowych. Jeśli chodzi o finały, ma 2 wygrane spotkania oraz 7 porażek, co stawia go w opozycji wobec Rogera Federera, który odniósł 17 wielkoszlemowych zwycięstw, Rafy Nadala, który ma ich 14, czy też Novaka Djokovica, który jak do tej pory ma ich 11, ale wielce prawdopodobne jest, że zbliży się do rekordu szwajcarskiego mistrza. <clears throat> Andy swoją największą karierę rozpoczął w roku 2011, kiedy to zdecydował się na zmianę trenera, zatrudnił Ivana Lendla, czechosłowackiego mistrza, który potem święcił sukcesy jako reprezentant Stanów Zjednoczonych. Pod jego wodzą wystąpił w 4 wielkoszlemowych finałach i w dwóch z nich odniósł prestiżowe zwycięstwa. Chodzi tu oczywiście o US Open w roku 2012, kiedy po pięciosetowej batalii pokonał Novaka Djokovica i w roku następnym pokonał 3-0 w setach Novaka na kortach Wimbledonu. Od tego momentu passa Andy'ego, można powiedzieć, skończyła się. Musiał zmienić trenera, Lendl zrezygnował ze względów rodzinnych. Andy postawił na Amelie Mauresmo. <clears throat> Ja pamiętam regularne porażki Andy'ego w kluczowych spotkaniach, chociażby 2014 rok i knockout w wykonaniu Rafy Nadala na Roland Garros, kiedy to Andy ugrał raptem 6 gemów w 3 setach. Kolejne kluczowe spotkanie <clears throat> to Wimbledon roku ubiegłego, kiedy to Roger spakował Andy'ego w bodaj 2 godziny, gdzie Andy nie miał kompletnie nic do powiedzenia, czy chociażby niedawny finał Australian Open. Za mówieniem o wielkiej trójce, a nie wielkiej czwórce przemawiają również statystyki. Jeżeli popatrzymy na ilość turniejowych zwycięstw przez Djokovica, który ma 60 i Federer, Nadal również przekroczyli tę liczbę. Roger ma ich obecnie 88, natomiast Rafa 67. Andy ma ich tylko, bądź też aż 35, ale zdecydowanie to nie jest ta sama półka zawodników. Do Andy'ego bliżej raczej Stanowi Wawrince, który również ma 2 wielkoszlemowe triumfy.
A mimo tego nie jest zaliczany do Wielkiej Czwórki. Mówi się co prawda o Wielkiej Piątce, ale moim zdaniem jest to takie typowe dziennikarskie dmuchanie balona, szukanie sensacji, które nie ma tak naprawdę pokrycia w faktach. Tak jak wspomniałem, dla mnie Andy to symbol porażki. Pamiętam, jak rozmawialiśmy z Mańkiem, kiedy jeszcze Rafa Nadal był w wielkiej formie. Bardzo cieszyłem się zawsze z faktu, że wylosował Murraya w swojej połówce, bo byłem pewny, że Andy poniesie porażkę i Rafa zamelduje się w wielkoszlemowym finale. <clears throat> Kolejny temat to Aussie New Balls, jak ja ich nazwałem, czyli nowe pokolenie australijskiego tenisa. Chodzi tu oczywiście o Bernarda Tomica, o Nicka Kyrgiosa oraz Thanasiego Kokkinakisa. <clears throat> Ja widzę to tak. Z tego pokolenia nic nie będzie. Thanassi Kokkinakis to człowiek, który ma niezły serwis, solidny forehand i nic więcej. Oprócz tego, że zajmował się spotykaniem z Doną Vekic, jak stwierdził Nick Kyrgios. To oczywiście jego sprawa, natomiast jeśli chodzi o kwestie tenisowe, kompletnie nie przekonuje mnie on na korcie. Bernard Tomic, zbyt zależny od swojego ojca. Jestem pod wrażeniem tego, jaki mimo wszystko udało mu się osiągnąć progres w tym sezonie. Bardzo buńczuczne wypowiedzi względem Rogera Federera <clears throat> o tym, że on sam znajduje się daleko od pierwszej dziesiątki rankingu, tak samo jak Roger jest daleko od Nowaka Djokovica. Powiem tak, dla mnie Tomic bez forehandu, który jest pchany, nie ma szans na osiągnięcie wielkiego szlema. Dziesiątka jest jak najbardziej w jego zasięgu, ale będzie to wynikało tylko i wyłącznie ze słabości męskiego tenisa. I na koniec Nick Kyrgios, <clears throat> zdecydowanie najbardziej utalentowany. Moim zdaniem idealna psychika do zdobycia któregoś z turniejów wielkoszlemowych. Natomiast jego problem, psychika jest jego atutem i zarazem wadą. Z jednej strony powiedzmy jest to człowiek w porównaniu do Artura Szpilki, człowiek, który się niczego nie boi, nakręcają go wielkie spotkania, lubi tę atmosferę, lubi tę rywalizację, nakręca go publiczność. Z drugiej strony czasami ma problemy z koncentracją, brakuje mu jakości na korcie <clears throat> i od 2-3 lat właściwie utrzymuje się w rankingu ATP na bazie jednego, góra dwóch spotkań. Jak pamiętamy, wygrał z Rafą Nadalem w Wimbledonie w roku 2014 po kapitalnym spotkaniu 3-1 i to mu pozwoliło przebić się do 40 ATP. W zeszłym roku wspaniałe występy na Melbourne Park, kiedy to doszedł do ćwierćfinału, w którym poległ z Andy Murrayem, oraz wspaniały występ w Madrycie, gdzie pokonał Rogera Federera <clears throat> i to właściwie byłoby tyle. W tym roku nie obronił w Australii punktów za ćwierćfinał, odpadł w trzeciej rundzie z Tomaszem Berdychem i już spadł na 43. miejsce. <clears throat> Wszyscy ci trzej panowie potrzebują mentora. Kiedyś mówiło się o tym, że będzie to Tony Roche, który wcześniej trenował m.in. Rogera Federera czy Lleytona Hewitta.
Teraz takim ojcem chrzestnym można powiedzieć, ma być Lleyton Hewitt, który zajął się, będzie kapitanem Davis Cupowej reprezentacji. Ma otoczyć opieką tych młodych chłopaków. Natomiast ja tego nie widzę. Uważam, że jeżeli oni sami nie dojrzeją, to nikt im nie pomoże i najbliżej jakichkolwiek szans na osiągnięcie wielkoszlemowego triumfu jest Nick Kyrgios. <clears throat> Ostatnia kwestia to sytuacja Jerzego Janowicza i Juana Martina del Potro. Jak już wszyscy pewnie wiecie, Jerzy nie pojedzie do Montpellier. <clears throat> Jest to kolejna sytuacja, w której Polak w wyniku kontuzji nie pojawi się <clears throat> w rozgrywkach turu. Ja powiem tak, Jerzy po pierwsze ma ogromny talent i nie potrafi go do końca wypełnić. Brak mu moim zdaniem trenera, kogoś na bazie Iwana Lendla, który przykręciłby mu śrubę i spowodował, że Jerzy musiałby się w 100% skupić na treningu. <clears throat> Kim Tiilikainen nie jest kimś takim. Tutaj wydaje mi się, że jest Jerzemu trochę za wygodnie. Czuje się bardzo komfortowo, ale nie ma takiego bodźca zewnętrznego, który go zmotywuje do cięższej pracy, tak jak to miało miejsce w 2013 roku. Bo nie sztuką jest to, że udało mu się osiągnąć półfinał Wielkiego Szlema albo finał w Paryżu, za co wielki szacunek, bo jest to niebagatelne osiągnięcie, ale sztuką jest powtórzenie tych wyników i pokazanie, <clears throat> że te rezultaty nie były przypadkowe. Co do Juana Martina del Potro, bardzo cieszę się, że Argentyńczyk wraca na światowe korty, natomiast jestem pełen obaw, czy faktycznie jest gotowy na osiąganie najwyższych rezultatów. Pamiętam jego zeszłoroczne spotkanie z Michałem Kukuszkinem w Australii przed Australian Open, kiedy widać było, że <clears throat> gra na wstrzymanym hamulcu ręcznym, potem porażka w Miami z Waszkiem Pospisilem pokazała, że nie jest w idealnej dyspozycji. Ja pamiętam wspaniałe spotkania Juana Martina chociażby z Rafą Nadalem w 2013 roku z Indian Wells czy z Szanghaju, albo wspaniałe pojedynki na Igrzyskach Olimpijskich z Nowakiem Djokovicem, czy też spotkanie z Djokiem rok później podczas Wimbledonu. Liczę, że Juan Martin wróci do swojej formy, natomiast mam obawy, czy będzie to tak wspaniały powrót, jak miało to miejsce w latach 2011-2013, kiedy awansował na 5. miejsce w rankingu z 468. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, subskrybujcie na dole. <clears throat> My będziemy wjeżdżali z kolejnymi propozycjami. Trzymajcie się.